Witamy na konferencji prasowej po spotkaniu MKS Dąbrowa Górnicza Suzuki Arka Gdynia. Mecz wygrała drużyna gości 91-86. Są z nami przedstawiciele drużyny z Gdyni, trener Krzysztof Szubarga, także zawodnik Dominik Wilczek. Na początek o komentarz bezpośrednio po tym spotkaniu poproszę zawodnika.
Tak, wygraliśmy bardzo ważne dla nas spotkanie, przegraliśmy ostatnie 4 mecze z rzędu, więc ten mecz był dla nas trochę kluczowy, taki aby się odbudować. Wracał też James Florence do zespołu, który dzisiaj zagrał fantastycznie jak na powrót po tak długiej kontuzji. Widać od razu, że z nim czujemy się dużo pewniej na boisku, natomiast tak naprawdę każdy z nas dzisiaj dołożył coś do tego zwycięstwa, szczególnie w obronie graliśmy znowu swoją obronę agresywną, przepychaliśmy się, dużo fauli było też popełnionych. I mimo tego, że przegraliśmy dosyć, może nieznacząco, ale przegraliśmy zbiórkę, to ten mecz po prostu przepchnęliśmy na swoją korzyść i 2 punkty dorzucamy do tabeli. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Teraz o komentarz poproszę trenera.
Dzięki.
Dobry wieczór. Bardzo cieszę się z tego zwycięstwa, bo po 4 porażkach z rzędu na pewno chcieliśmy bardzo, bardzo wygrać i dzisiaj było widać, jak ja to mówię, ten ogień w oczach u zawodników, którzy przyjechali tutaj po zwycięstwo. Też widać, ile dla nas znaczy James, Jimmy, jego powrót, nie tylko punktowo, ale też pewność chłopaków jest dużo większa, gdy Jimmy jest na boisku i to było dzisiaj dokładnie, dokładnie widać. W pierwszej połowie przegrywaliśmy deskę dosyć wysoko, troszeczkę ograniczyliśmy te poczynania zawodników z Dąbrowy w drugiej połowie i to pozwoliło nam też wygrać to spotkanie. Dziękuję ślicznie.
Dziękuję bardzo, nie ma pytań, więc dziękuję. Witamy na drugiej części konferencji prasowej po spotkaniu MKS Dąbrowa Górnicza Suzuki Arka Gdynia. Są z nami przedstawiciele gospodarzy drużyny MKS Dąbrowa Górnicza, trener Jacek Winnicki, a także zawodnik Joe Chealey. Panie trenerze, bardzo bym prosił o komentarz bezpośrednio po tym spotkaniu.
Gratulacje dla zespołu z Gdyni, dla trenera. Niestety takie samo spotkanie jak wszystkie poprzednie. Cały czas jesteśmy w grze, jeden punkt różnicy, 50 sekund do końca meczu. Florence, super mecz, rzuca piłkę w powietrze, piłka się odbija od tablicy i wpada do kosza. Także tylko pogratulować. Te 25 punktów, 7 asyst, to jest to. Staraliśmy się być przygotowani. Były momenty, że ta nasza obrona na Florencie nie była taka zła, niemniej jednak w kluczowych momentach pokazał Swoją klasę. Z drugiej strony my kolejny raz 4 na 26 za 3 punkty. Wszystko jesteśmy w grze, nie możemy trafić. 1-6, 1-7, 1-5, 1-3. Już nie mówiąc o 0-2, 0-2 to są nasza skuteczność rzutów za 3 punkty. Bez rzutów za 3 punkty, kiedy jesteśmy na otwartych pozycjach, trudno jest wygrać mecz. Gratuluję swoim zawodnikom postawy, walki w trzeciej i w czwartej kwarcie. Wyszliśmy bardzo mocno zmotywowani, zmobilizowani. Wróciliśmy szybko, znaczy może nie szybko, ale wróciliśmy do gry, walczyliśmy i doprowadziliśmy do końcówki, tak jak mówię. Była szansa, niestety przegraliśmy to spotkanie.
Dziękuję bardzo. Teraz o komentarz proszę zawodnika. Joe, please share your opinion about today's game with us.
Yeah, it was a tough game. Got to give them credit. They made shots, and we didn't make enough shots, in my opinion, to win the game from three. It just put too much pressure on our defense, and so we just, as a team, we got to be better and just relax and shoot the ball. We had a good game plan, and I think we followed it, but it's on us to just play a little bit better, and so that's what we got to do.
Zawodnik powiedział, że był to trudny mecz, drużyna z Gdyni trafiała ważne rzuty. My jako drużyna musimy być lepsi, musimy być bardziej skoncentrowani też w obronie. Zawodnik powiedział, że plan na to spotkanie był naprawdę dobry, a byli dobrze przygotowani do tego spotkania, tylko zabrakło później postawienia tej kropki nad i i nad lepszą grą musimy pracować. Nie ma żadnych pytań, zatem dziękuję za udział w konferencji prasowej.